Remont i przebudowa tego budynku w centrum Nowogrodźca dobiega końca. Trwają właśnie prace wykończeniowe. Przygotowano w nim m.in. mieszkania socjalne.
Dobiegają końca prace budowlane związane z rozbudową i przebudową budynku byłego zakładu Veritas w Nowogrodźcu przy ulicy Lubańskiej. Rozbudowa budynku polegała na dobudowie dwóch klatek zewnętrznych. Przy jednej z tych klatek zbudowaliśmy szyb windowy i zamontowana zostanie winda. Natomiast przebudowa budynku polegała na zmianie układu ścian wewnętrznych w budynku. W części parterowej znajdować się będzie 8 lokali usługowych. 6 z nich będzie miało wejście od strony ulicy Lubańskiej, od drogi wojewódzkiej, natomiast 2 z nich od strony podwórka, od strony zakładu Armada. Na pierwszym piętrze, w części zachodniej i wschodniej, znajdować się będą mieszkania socjalne, natomiast w środkowej części będzie inkubator przedsiębiorczości. Będzie to 10 biur z dostępem do pomieszczenia sanitarnego, które będą wyposażone w bardzo szybki internet do prowadzenia działalności gospodarczej. Na drugim piętrze, na całej powierzchni zlokalizowane będą mieszkania socjalne. W sumie mieszkań socjalnych będzie 16, o powierzchni od ponad 35 metrów do ponad 60 metrów.
Sytuacja socjalna w przeszłości była trudna, jednak w ostatnim czasie zaczęło się to zmieniać. Najpierw gmina wybudowała dom socjalny przy ulicy Jodłowej, w którym w kilkudziesięciometrowych funkcjonalnych mieszkaniach swoje miejsce znalazło kilka rodzin z gminy Nowogrodziec. Teraz powstają nowe mieszkania przy ulicy Lubańskiej.
W tej chwili jesteśmy pod wielkim wrażeniem, ponieważ kolejne mieszkania socjalne przybywają, zasilą nasz zasób mieszkaniowy, a to wpłynie na polepszenie sytuacji mieszkaniowej mieszkańców i jednocześnie klientów Ośrodka Pomocy Społecznej. Wiele osób oczekuje, ponieważ pracownicy Ośrodka Pomocy biorą udział w pracach Komisji Mieszkaniowej. Jest to Społeczna Komisja Mieszkaniowa i osób oczekujących jest wiele. Dlatego bardzo dobrze, że polityka naszej gminy, pana burmistrza jest taka, że właśnie tych mieszkań przybywa.
Wszelkie prace remontowo-budowlane w obiekcie są prowadzone w zgodzie z obowiązującymi nowoczesnymi standardami.
Na budynku zostały wykonane przede wszystkim takie prace jak termomodernizacja ścian zewnętrznych i stropodachu. Wymieniona została stolarka okienna i drzwiowa zewnętrzna i wewnętrzna. Wykonaliśmy nowe parapety zewnętrzne i wewnętrzne. Wykonane są nowe obróbki blacharskie, nowe przewody kominowe, przewody wentylacyjne. Wykonane zostały nowe tynki wraz z powłokami malarskimi. Nowa instalacja elektryczna, sanitarna, teletechniczna, antenowa, domofonowa. Mieszkania socjalne o wysokim standardzie Ustawny, wydaje mi się, że z dużą przestrzenią i możliwością aranżacyjną. Każde mieszkanie wyposażone jest w kocioł dwufunkcyjny do podgrzewania wody i do ogrzewania mieszkania. W części sanitarnej mieszkań na podłogach znajdują się płytki gresowe i na ścianach również. Wyposażone zostały w umywalkę, kabinę prysznicową i miskę ustępową. Natomiast pozostała część mieszkania pomalowana farbami lateksowymi i wyłożone panele o wysokiej klasie ścieralności.
Przytulne, ustawne mieszkania są niemal gotowe.
Jestem pod wrażeniem, mieszkania są piękne, na wysokim poziomie. Byłam pod wrażeniem mieszkań na ulicy Jodłowej, ale muszę powiedzieć, że te to są mieszkania już naprawdę bardzo komfortowe. Estetyczne, piękne, duże, jasne. Wiadomo, że to jest dobro bardzo kosztowne, a więc chcielibyśmy, żeby rzeczywiście osoby, które zamieszkają tutaj, żeby po prostu szanowały i dbały.
Prace budowlane zakończą się do końca czerwca. Później będą trwały odbiory. Myślę, że tak ponad miesiąc jest potrzebny na odbiory, na uzyskanie pozwolenia na użytkowanie. No i będzie się można wprowadzać.
Na tę ważną inwestycję gmina i miasto Nowogrodziec pozyskało gro pieniędzy z zewnątrz.
Cała wartość inwestycji to jest ponad 4 400 000 złotych, w tym dofinansowanie do mieszkań socjalnych ponad 1 800 000 złotych z Regionalnego Programu Operacyjnego.